Daily z Wikingiem, dzień pierwszy, lecimy, nie śpimy. Przygodę z cateringiem zaczynamy od śniadania, na którym są muffinki sernikowe, sosik kakaowy i pomarańczka na przekąskę, na przegryzkę, zakąskę, pod wódeczkę. Znaczy co? Wygląda zacnie. Pyk, pyk, ciach, ciach. Teraz rzetelna opinia. Nawet spoko, 6,5. Cyk, drugie śniadanie. Nie jestem fanem sałatek. Wygląda to tak. Pachnie jak sałatka. Niom, niom, niom. Może i to wygląda, jakby ktoś puścił pawia, ale smakuje lepiej niż wygląda. I daję tutaj siódemeczkę. No, obiadek w pracy wlatuje. Pieczony indyk w sosie szpinakowym. Pachnie znakomicie. Ale czy takie będzie, się okaże. Test mięska. Mięsko rozpływające się w ustach dosłownie w połączeniu z tym sosem i węglami w postaci właśnie kaszy bulgur i marcheweczki. 8,5 na 10. Powtarzam, 8,5 na 10. Pyk, pyk na słodziutko deserek. Twix White. Pyk na spodziku. Próba smaku. Obok Twixa to nie leżało. Obojętne w smaku. Takie 5 na 10. Że zjem, ale też nie zjem. Zjem, bo słodkie, ale niekoniecznie dla smaku. O, tak powiem. A na kolację melduje się quesadilla z szarpaną wieprzowiną, sosem tzatziki. Tzatziki, tzatziki, tiki, tiki. Testujemy gagatka w sosie. Ser bardzo mocno wyczuwalny. Fajnie przejmuje się z mięsem. Myślę, że siódemeczkę można dać.